By to zrobiła.
Trzecia klasa technikum.
A za ten.
Człowiek wkładający tłumik do Poloneza. No, Przemek, wykaż się, kurwa. W którą stronę to włożysz?
O. Tak.
Przedstaw to. Dlaczego tak sądzisz?
Ej, przystaw to, żeby było dobrze widać.
Już widać.
Dobrze jest.
No musi jakoś pasować, no kurwa, jak nie to tnij, spawaj, chuj, no wejdzie.
Nie.
Przecież to nie oryginalne od Poloneza, to przecież jakaś podróbka musi być, pewnie chińska. Już do polskich samochodów w Chinach robią. A to nie jest gdzie przedni tłumik? Nie jest ten pierwszy? No ten pierwszy jest, a ten drugi.
Przymierz go jeszcze raz.
To nie jest gdzie ten drugi? Na pewno? Nie wejdzie tam pod wał albo gdzie między wał?
Do bagażnika będzie najlepiej pasował.
Ty właśnie, daj chłopowi niech se sam zamontuje. Pierdol do wagi. Panie, zrób se pan sam. Jak to założysz, powiedz mi? Też może być. Tylko trzeba będzie się zaczepów przespawać. No, kurwa, coś wychodzi, coś wychodzi.
Nawet artysta w gównie nic nie wyrzeźbi.
Ty tam kręć nie pierdol.
Wreszcie.
No wcale nie. Jeszcze nie.